Jak mówiłam wczoraj, ostatnio wszystko kręci się wokół Sanatorium Miłości, co chyba oznacza, że wielkimi krokami zbliża się nowy sezon i wszystkie znaki na niebie i ziemi o tym świadczą. Ale jak wiecie, nagrano też wyczekany i nieszczęśliwie odwołany ostatni odcinek Sanatorium Miłości dwa. Nie mogliśmy go obejrzeć w święta wielkanocne przez pandemię, to znaczy przez pandemię produkcja nie mogła dograć scen, konkretnie chyba rozmów z uczestnikami, bo to ostatnio nagrywano przy Wiśle z widokiem na Stadion Narodowy. Te rozmowy mogą być o tyle ciekawe, że Gerard z Iwoną są razem po programie, a Stania z Władkiem P już dawno nie są, a rozstanie przebiegło w atmosferze lekkiego skandalu, kiedy to Władek P ogłosił, że ma już nową narzeczoną, tym razem z Krakowa. W międzyczasie okazało się, że poprzedni narzeczony tej nowej narzeczonej Władka też dopiero dowiedział się o ich rozstaniu i takie buty. Ponadto zarówno Władek P jak i Waldek pałają jakąś niesamowitą nienawiścią do Iwony. Zapowiada się więc ciekawy odcinek. Najlepiej radzi sobie chyba Władek B z Łodzi, który jak wiecie poznał miłość po programie. Tą miłością okazała się być Wiesia z Warszawy, do której Władek postanowił nawet przeprowadzić się z Łodzi. Ostatnio ustawił sobie nawet na tło na Facebooku Pałac Kultury, co chyba oficjalnie potwierdza przeprowadzkę. Miłość również zdaje się kwitnąć w najlepsze, bo Władek dodaje zdjęcia z ukochaną i na tych zdjęciach widać, że para jest w sobie bardzo zakochana i szczęśliwa. Dla Władka B zdecydowanie Sanatorium Miłości dobrze się skończyło, choć w programie miłości nie znalazł, to czekała na niego poza programem.